Może. Drodzy widzowie, właśnie się wybierałem na estakadę na ulicy Aleja Jana Pawła drugiego. Wszystko jest zamontowane już pięknie. Podejdziemy sobie, zjeżdżamy przejazd, jest ogrodzenie. Można sobie nawet wejść i usiąść. Ja widzę robotników już. Przybliżymy trochę. No. O, już są inni. Data pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego. Jesteśmy troszkę źle po światłu ustawieni. Ale to nie powinien być problem. Dobrze. Mamy wejście już pokazane. No. Dobra.
Zobacz, kulturalnie po chodniczku, kurwa.
Stojaki na rowery są. Mm. Bardzo ładnie tutaj wszystko wygląda. Rozkładów na razie nie ma póki co. A to jest tabliczka. Podejdziemy zaraz do niej. Z drugiej strony. Peron pierwszy, platforma jeden. Jest wejście, zaraz zobaczymy. Co tutaj mamy na, tutaj napisane?
Obsługa przejazdu. Naciśnij przycisk i poczekaj na zgłoszenie się operatora. Jak przejazd będzie zamknięty, na przykład te właśnie rogatki nowe. Klikamy ten przycisk, ja go na razie nie przykliknę, bo nie ma powodu żadnego, ale jeżeli kliknę ten przycisk, to przez ten głośnik pokaże mi się operator, czyli inaczej dróżnik dyżurny ruchu i będzie mógł mi otworzyć przejazd na żądanie. To jest tak, no po prostu przejazd na żądanie. Tutaj coś mam napisane. Jelenia Góra Zabobrze. Jeszcze tutaj tylko ogrodzenie trzeba postawić, bo niedobrze. Z bezpiecznej odległości mamy już wszystko zrobione. Lampy działają. Za chwilę właśnie przychodzi godzina kolejowa, w której się pojawią do nas trzy pociągi. A, i tu mamy właśnie przejście teraz. O, obiekt monitorowany. Ja już normalnie skaczę z radością, jak to widzę. Wejdziemy sobie teraz na peron tylko. I zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Sobie po schodkach wejdziemy i sprawdzimy. Już jest linia zaznaczona tutaj wyraźnie. My sobie usiądziemy. Przepięknie. Przejścia naziemne nad torami, nad szynami już są postawione. Filmik będzie dosyć długi. O, na odpady. O, już biją dzwony w kościele. Sieć trakcyjna pod napięciem, dotknięcie grozi śmiercią. W kolejowej sieci trakcyjnej. O, już, o, proszę bardzo, już pierwsze śmieci, proszę bardzo. Tutaj, ha, do oparcia się z pupą chyba, najprawdopodobniej. Tak. A my dopiero tutaj byliśmy chyba równo miesiąc, dwudziestego szóstego października. Dopiero już na tego wszystkiego nie było. Były postawione dopiero co yy, płoty. Usiądziemy sobie tutaj. Oczywiście mokre, także nie usiądziemy. Śmietniczki. Obecnie jest godzina czternasta czterdzieści sześć. Czyli tak około piętnastej siedemnaście dwadzieścia się pojawi pierwszy pociąg, na którego tutaj będziemy razem czekać.
Zejdziemy sobie w dół i sobie nagramy jeszcze y, przejście naziemne. Oh, bardzo ładnie. Koszt za zrobienie takiego przystanku słowego, nie wiem, czy to się łączy z sumą rocz-, yy, nie z sumą roczną, z sumą, dokładnie się to łączy z Jelenia Góra Przemysłowa, ale z tego, co mi wiadomo, na Facebooku wiadomo, co czytałem, to na zrobienie tego przystanku słowego Jelenia Góra Zabobrze, jak i Jelenia Góra Przemysłowa, yy, koszt to był osiemnaście milionów złotych. Bardzo dużo. Sobie podejdę tutaj jeszcze. Tak. Pięknie. Pierwszy przejazd, czyli gdzie będziesz można wejść do pociągu i wysiąść, czyli po prostu kiedy już będą pociągi tutaj zatrzymywały. Będzie to miało miejsce piętnastego grudnia tego roku już, bo to miało być pod koniec roku, pod koniec roku dwa tysiące dziewiętnastego otwarte. O, już tam rogatki. Informacji chyba nie mamy na razie o nim. Nie, nie mamy. Ale firma Bombardier. Kiedy oni tak szybko zrobili? Ja tu chyba jeszcze bodajże byłem ostatnio chyba tydzień, dwa tygodnie temu jakoś jeszcze nawet nie było postawionych tabliczek i rzeczy do siadania. Ale ładnie to wygląda i tak.
Dobrze, no tak, no dokładnie, ale już kurwa widzę baterii, już tak malowali kurwa. Już widzę, że kurwa musieli się kurwa wiesz, wyżyć. Ale no, to nie, nie zasłonięte kurwa, jak się nazywa, ale chyba trochę do boku będzie, nie?
O, piękne się nie da, nie?
Kurwa stary cyfra jest
No. My sobie przyjdziemy. Pokażemy przejście. No. No film będzie, przepraszam, film będzie dosyć długi, ale się opłaca to nagrywać. To jest duży, bardzo duży postęp. Te płotki tylko oddzielają przejście przez szyny. A co jeszcze wejdę na drugi peron, z drugiej perspektywy.
No, proszę bardzo. Jesteśmy na drugiej stronie. I w tym miejscu sobie zaraz zakończę filmik. Dajcie łapkę w górę, jeśli wam się filmik spodobał. Pozdrawiam, Jeleniogórzanin kropka P L, miłośnik kolei. O, ale, ale już można usiąść. Tak można. Pozdrawiam, daj łapkę w górę, cześć.